Hej, cześć wam. Dzisiaj jedziemy gdzieś niedaleko chyba Yorku, jakieś 40 minut ode mnie. Dzwonił Waldek wieczorem, dzwonił Marcin. Mamy się tam spotkać, będzie nas chyba tylko piątka. Są te wymogi teraz nowe, więc do zobaczenia na miejscu. Pozdrawiam wszystkich i dzięki za wszystkie suby, które dajecie i za lajki, i za komentarze. Pozdro, do zobaczenia na miejscu. Hej, siema. Ja już jestem na miejscu. Marcin właśnie też dojechał. Są jakieś problemy, bo Waldkowi się coś auto zepsuło. No zobaczymy. Ja nie mam pojęcia, kto ma na nas tutaj czekać. Zobaczymy, czy coś się uda zrobić. Jak nie, to jedziemy z Marcinem gdzieś poszukać jakichś farm, jakichś pozwoleń. Nic, do zobaczenia, jak coś będę wiedział. Zobaczymy, co jest 5. Możesz pomachać. <laughs>
Do pierwszego dołka.
No, my już jesteśmy na polu, gadaliśmy z farmerem i lecimy. Jak coś, to się odezwę, dopiero zaczynamy, więc na razie. Dobra, pierwsza monetka wygrał konkurs, współczesne 5P. Ale jest. No ale jest monetka jakaś, to już
Ale jest monetka, no. Ciężko do namierzenia było. Małe gówno.
zaczyna się, dopiero co wyłączyłem kamerę, ten już znowu następny sygnał i znowu następna monetka jakiś. Co tam masz?
Żelazny wykieruszek. Nic nie widać, ale już jest coś starszego.
No to jedziemy. Dobra, ja nic nie nagrywam już więcej na razie, bo nic nie mogę znaleźć. Ten znowu będzie harato, tak jak... Kiedy to było? 2 tygodnie temu, czy... 2 tygodnie, nie?
No może. Nie wiem, czy jeszcze jeden sygnał tu nie jest.
<laughs> I co odezwę się, jak coś znajdę, albo jak Marcin coś znajdzie. Tutaj znalazłem jakiś ciekawy sygnał. Gdzie to było? Jakieś żelastwo.
Skala trochę skacze. Ciężko mi jest kręcić i nagrywać jednocześnie. Nic, wykopię to, zobaczymy, co to będzie. No i ten sygnalik, co był skala na Rutusie 71 równa. I jest monetka jakaś. Zaraz zobaczymy, co to jest. Obczyszczę. Dziwnie, strasznie wysoko na ID. Nie spodziewałem się monety. Nie jestem w stanie za wiele powiedzieć na razie, bo jak widać, no nie jest w najlepszym stanie. Nie mam pojęcia. Spróbuję to wyczyścić w domu i dam wam znać. Narka. Całkiem ciekawy sygnał. 44, 4. Ja już widzę, co tam jest. Zaraz zobaczymy. Chyba będzie guzik. Tak, jest guzik. Myślałem, że jakaś srebrna monetka tak wyglądało. Ale spoko. Dobra, lecę. Dobra, ten tu przychodzi. Też znalazł monetkę. Jakaś Georgia.
George.
Baba na wózku jakaś.
Tak.
No dobra, lecimy. Posypało teraz trochę tymi monetkami.
Szukamy.
Ale szukamy starszych, szukamy starszych. Nie odeszłem za daleko. Jest kolejny dobry sygnał. Nie wiem, czy to będzie widać. Więc zobaczymy, co to będzie. Odezwę się, jak to wykopię. Jak widzicie, z tego dołka wyszło to kawałek jakiejś blaszki. W sumie nic ciekawego. Ale Marcin krzyczy do mnie, że znalazł hamera. Zaraz idę nagrać. Zobaczymy, co on tam znowu wynalazł. Ten to ma szczęście. Dobra, odezwę się przy nim, jak już będę gdzieś koło niego. Dobra, już jestem koło Marcina. Patrzcie, się cieszy chłopak, robi sobie zdjęcia. Co ty, dwa wykopałeś?
Nie. A tu jest sygnał jeszcze jeden.
A jak ci to biło? Na kruzerze?
Kurde.
No zajebiście. No to jest potencjał, po to przyjechaliśmy tutaj. A co tutaj masz?
No właśnie jeszcze nie wykopałem, nie?
A, gratulacje.
Dzięki.
No dzisiaj będziesz czym do Szkocji wracać. <laughs>
Już jestem zadowolony.
No i gitara. Ja już powoli jestem trochę niezadowolony. <laughs>
Przyjdzie i czas na ciebie.
Ja liczy się zabawa. Nic, odezwę się, jak coś znajdę. Długo, długo, długo nic nie było. Trochę się oddaliłem od Marcina. Tutaj miałem taki sygnał trochę dziwny, ale myślałem na początku, że to jest jakiś Rzymek pierwszy, ale to będzie mały guziczek. Jest tu łóżko. Gdzie złapię ostrość. Ale już trochę serce zabiło mocniej. Kurczę. No szkoda. No ale guziczek też cieszy. Dobra, wróciłem do Marcina. Pokazuj te swoje znajdki. Nie wiemy, co to dokładnie jest to, ale wygląda jak jakaś pieczęć. Możliwe.
Wiktoria.
Czekaj, niech złapię trochę ostrość. O proszę. Mamy Wiktorię.
No tu ten George.
Ten George, którego wcześniej znalazł.
Dwa wycieruszki.
Dwa wycieruchy.
No i ham, nie?
Pokaż jeszcze raz tego hamera. No przynajmniej to jest fajnie.
Także jest tak.
<laughs> Ten ryje dzisiaj jak dzik. Ciągle coś znajduje, ja nie mogę nic znaleźć. Chodzę, puszki tylko ryję, nic więcej. Ten znalazł znowu guzik jakiś. Ale fajnie. Znowu plądrujemy trochę tutaj kraj. <laughs> Lecimy dalej. Marcin dalej plądruje. Jak kolejny sygnał 20 na Rutusie. Mamy kawałek widelca. Nie jest to żadne srebro. Nie podejrzewam o to. Ale jest. Przynajmniej cieszy, bo to znalazłem innego dnia nie puszkę dzisiaj. Masakra. Marcin się śmieje, że jak zawsze z nim jadę, to nic nie mogę znaleźć i się zastanawia, ile jeszcze czasu będę z nim jeździł. Nic, lecimy dalej. No, Marcin sobie poszedł się tam przebrać, się naubierał chłopak, jakby zima była. Dzisiaj ładna pogoda akurat. Ja jestem przy następnym dołku. W sumie jakiś tam sygnał 52 na Argo. Myślałem, liczyłem na jakąś monetkę, a to jakieś kawałek blaszki jakiejś z Podejrzewam, że to jest była kiedyś jakaś zabawka. Na pewno. Dobra, lecę, odezwę się przy następnym. Już niedługo muszę kończyć tak samo. Fajnie, że Marcin przynajmniej coś poznajdywał. Chłopak jeździ taki kawał drogi. 140 mil w jedną stronę. Ze Szkocji. No ale to jest wariat, no. Dobra. Tak to wszystko wygląda tutaj sobie. Spotkałem też tutaj znajomego, Błażeja. Pojechał na inne pola z chłopakami. Na swoje pozwolenia. No gościu już od 10 lat sobie tam zbiera różne rzeczy. Już zapraszał na kawę, więc niedługo nagram jego znajdki. A ja lecę. Ten znowu krzyczy, że coś ma. Ale nie będzie guzik jakiś? Ale coś ciekawego.
Nie wiem. Coś ciekawego.
Nie mam pojęcia też. Gdzie tam znalazłeś monetkę, nie?
Tam
Tam znalazł jeszcze half penny. Dzisiaj cruiser wygrywa.
Stateczek, nie?
A no, to jest ze statkiem. Dobra, nic. Lecę dalej. <laughs> Jak znajduję, to się kamery nie boi. Dobra, żeśmy przeszli na inne pole. W ogóle weszliśmy na jakieś pole, na które nie powinniśmy wejść, ale to był tylko przypadek. Nie wiedzieliśmy, źle nam wytłumaczyli. Gościu przyjechał, no od razu nas pogonił. Znaczy pogonił, był bardzo miły w sumie. Dziadek, który też zbiera. Ja teraz jestem tutaj na następnym dołku. I mam jakąś monetkę. No nie, tu nie monetka, guzik. No ale z moim szczęściem dzisiaj to fajny i guzik. Jest łóżko. Fajna patynka. Nic, lecę dalej. Idziemy teraz takim pasem już oranym. Zobaczymy, może coś tutaj fajnego wyjdzie. Narka. Nie wiem, nagram wam. Teraz jest kolejny sygnalik. Jakoś może odeszłem od tego z 3 metry. Na bardzo takim twardym podłożu tutaj teraz. 14-15. I wygląda to jak jakaś monetka, ale jest kolejny guzik. Już widzę łóżko. Coś nie mogę złapać ostrości.
Ale warto kopać wszystko, tak jak mówię, ja kopię wszystko. Małe sygnały, duże sygnały. Czasami można fajnie się pomylić, nie kopiąc. Ja odkąd kupiłem ten wykrywacz, kopię wszystko jak leci. I jest... Czasem są tego dobre rezultaty, czasem nie, no ale sobie nakopię się puszek i wszystkiego i kapsli. Ale ogólnie jest fajnie i liczy się wypad nic. Kopię dalej, odezwę się jak coś znajdę. Jestem z powrotem, znalazłem to w końcu. Okazał się to jakiś drut. Ale fajnie biło i myślałem, że to będzie coś ciekawszego, no ale... No dzisiaj nie mam za bardzo co pokazywać zajebistych fantów, ale przynajmniej fajnie, bo jest tak hammer, jest parę monetek. Też tam znalazłem, Marcin znalazł więcej, ale mówię, on jest napalony teraz, że tam znalazł tego hammera i pobiegł tam. Nic, odezwę się, jak znajdę coś lepszego. Do następnego dołka. Z powrotem.
Jestem.
Trochę się od tamtego końca przyszedłem się aż dotąd, zero sygnałów, sam metal. No i teraz miałem 330, coś tutaj jest. Wypadło. Kurczę, wypadło mi to gdzieś. Ale to był guzik. Zwykły guzik od jakichś jeansów, może na pewno jakiś współczesny. Nic, lecę dalej, nie marnujmy czasu. Jestem z powrotem. Wróciłem tutaj, gdzie Marcin znalazł hamera, nie wiem, nie mogę go znaleźć nigdzie. 370 sygnał na Argo. Jak widzicie, tutaj coś jest. Nie wiem, już przełaziłem bardzo mnóstwo, mnóstwo kilometrów. Tam nic nie było ciekawego. Fajna patynka. Ale już czuję, że to jest kolejny guzik. Chociaż wygląda jak moneta, ale jest tak zniszczona już, że naprawdę nic z niej nie idzie odczytać. Dobra, lecę dalej. Się odezwę fajnie, bo w końcu jakiś sygnał. Do zobaczenia. Wróciłem do dzika. <laughs> Co tam masz?
Coś od czegoś.
No to...
Guzik pewnie.
No albo jakieś...
Nic specjalnego.
No nic ciekawego w sumie. To i tak masz z czym do domu wracać.
No jeszcze się nie poddajemy.
A co koleżanka powie?
Zabiję. <laughs>
Dobra, my już idziemy na inną miejscówkę jeszcze na godzinkę. Tutaj nic za bardzo nie wychodzi. Nie będziemy marnować siły. Dostaliśmy pozwolenie od znajomego Błażeja, więc lecimy tam. Właśnie Błażej wysłał mi dwa zdjęcia, dwa srebrne denarki. Znalazł u siebie na nowej farmie. No i kopią, ryją. Dobra, do zobaczenia u niego. Dobra, ja znów na wizji. Przemieściliśmy się w sumie na pozwolenie mojego znajomego. Tak na jakieś pół godzinki jeszcze i się zmywamy do domu. Tam nic nie wychodziło, więc dlatego podjęliśmy taką decyzję. Tutaj dopiero zaczynamy, więc do następnego dołka. Pozdrawiam wszystkich. Dzięki za suby, dzięki za lajki i komentarze. Sygnał 81. Trachłem to łopatą niestety. Myślałem, że to jest jakaś srebrna moneta, ale no wygląda jak... A to jest kawałek metalu jakiegoś. To znowu ja. Sygnał 50. Wielki kawał jakiegoś żelastwa, ale co to jest? Nie jestem w stanie nawet powiedzieć. Widzicie, tak wygląda ten sport właśnie. Nie zawsze się znajduje fajne rzeczy. Tam jeszcze Marcin w oddali kopie. Czasami trzeba się naprawdę nieźle nachodzić albo mieć dużo szczęścia, żeby coś ciekawego znaleźć. To nie jest tak, jak wszyscy myślą, że o, wychodzimy sobie na pole tutaj w Anglii i nagle coś znajdujemy. Ale dobra, nie zanudzam. Lecę dalej. Na razie. No i kolejny dołek. No ale tutaj to już znowu ten maluteńki guziczek. Już naprawdę zbieramy się do domu. Marcin jeszcze by naprawdę chciał coś znaleźć. Ja tak samo. Już mieliśmy iść do domu jakieś 15-20 minut temu. Ale dalej chodzimy, szukamy, bo już jest parcie, żeby znaleźć jeszcze jakieś srebro. Narka. Dobra, słowo się rzekło, tak jak mówiłem wcześniej, my się zbieramy. Jeszcze podsumujemy sobie tutaj fanty, przełączam się na drugą kamerkę. Panie Marcinie, dzisiaj zadowolony?
Ja zadowolony.
A. <laughs> Tutaj fanty Marcina. Tutaj mamy Hamerka. Tutaj George'a. Piątego. Tutaj peny ze statkiem. No ma tak trochę monetek, no i guziki.
Wiktoria ładna.
O, i ładną Wiktorię.
Babę na wózku. Zajebista patynka. Przechodzimy do moich fantów. Dzisiaj to jest normalnie ich masa. Jest monetka. Jeszcze część gdzieś zgubiłem. Wszystko jest na filmiku. No i tutaj są same guziki. I to by było na tyle. Siema, to znowu ja i moja kurwa gęba. Mówię, chciałbym trochę uświadomić ludzi, że czasami, mówię, nie każde kopanie to jest nie wiadomo jakie skarby. Mówię, dzisiaj jak Marcin znalazł już tego hamera, to mieliśmy taką nadzieję, mówimy, ale kurczę, farma będzie... Ja zrobiłem dokładnie 24 tysiące kroków, jakieś 20 kilometrów dzisiaj na tym kopaniu i ogólnie widzieliście, co znalazłem, nie wszystko jest na filmiku, plus to, co zrobiłem na podsumowaniu. Mówię, fajnie się trafiło, że akurat spotkałem Błażeja, który ma akurat w tym rejonie bardzo dużo pozwoleń. Mówię, to dzwonił do mnie akurat, że znaleźli dwa srebrne denarki, wpuścił nas na swoje pole. Ogólnie byliśmy tutaj dosłownie może 20-30 minut, nie było tego, nie mieliśmy już za bardzo czasu. Teraz wracamy do domu, ogólnie chcę zrobić tak, że pojadę do niego, on zbiera swoje fanty już 10 lat, ma kupę złota i innych rzeczy. Zrobię sobie taki ala wywiad u niego. No i mam nadzieję, że któregoś dnia się z nim ugadam i pojadę z nimi też na kopanie. Dobra, nie przedłużam. Zostało mi 48 mil do domu. Do zobaczenia. Jeszcze raz naprawdę wszystkim, wszystkim dziękuję za te lajki i suby i komentarze. Pozdrawiam. Na razie.